Właśnie tu jest Twój błąd. Twoje dziecko zapomniało zeszytu, zadania domowego, piszesz usprawiedliwienie i nie pozwalasz na konsekwencje naturalne. Wtedy Twoje dziecko nie ma okazji uczenia się na własnych błędach, nie ma możliwości uczenia się odpowiedzialności i samodzielności. Mierzysz dziecko swoją miarą. Uważasz, że swoje potrzeby są takie samo ważne, że uważasz, że twoje potrzeby są tak samo ważne jak potrzeby dziecka. Otóż nie. Owszem, mamy różne potrzeby, ale nie znaczy to, że priorytety tych potrzeb są równe dla każdego z nas. Co innego jest w tej chwili ważne dla ciebie, a co innego dla twojego dziecka. Właśnie tu jest twój błąd. Powinnaś prosić o pomoc, pytać, w czym możesz mi pomóc, żebyśmy mogli zjeść na czas obiad, bo wszyscy jesteśmy głodni. Nie dajesz też szansy sobie, żeby docenić to dziecko za to, że fajnie pokroiło tego ogórka, że dobrze przyprawiło sałatkę. To właśnie buduje tą relację. Poczucie przynależności, jestem ważny, zrobiłem coś dla domu.